Cześć, siemanko, z tej strony RockAndGaming, a to jest recenzja gry Assasin's Creed dwa. Bez zbędnych ceregieli przechodzimy do fabuły. Głównym bohaterem gry jest Ezio Auditore da Firenze, młody szlachcic z bogatej florenckiej rodziny, podobnie jak Altair z pierwszej części, jest on praprzodkiem Desmonda Milesa. Ezio żyje w dostatku, ma dwóch braci, starszego Federica i młodszego Petruccia, siostrę Klaudię, matkę Marię oraz ojca Giovanniego. Sytuacja zmienia się diametralnie, kiedy jego ojciec zostaje zdradzony i niesłusznie oskarżony. Wrzuca, wrzucony do więzienia, a później stracony poprzez powieszenie razem z Federikiem i Petrucciem. Wrogowie rodziny wciąż polują na auditorów, więc Ezio decyduje się zabrać matkę i siostrę do Monteriggioni, do swojego wuja Mario. Tam dowiaduje się, że jego ojciec był asasynem i rozpoczyna planowanie zemsty na sprawcach jego tragedii. Z czasem odkrywa, że intryga sięga znacznie głębiej, zaangażowany w nią jest zakon templariuszy, do którego należą między innymi jego wróg Vieri de Pazzi, ojciec Vieriego oraz tajemniczy Hiszpan i wielu innych. Akcja rozgrywa się w latach tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt pięć lat po wydarzeniach przedstawionych w pierwszej części gry. W Assasin's Creed dwa ponownie pojawią się postaci historyczne, tym razem są, są to rodzina Pazzich, Leonardo da Vinci, Niccolo Machiavelli, Caterina Sforza, Leonardo, Lorenzo di Medici i Rodrigo Borgia. Lokacje, które odwiedzi bohater, to Florencja, San Gimignano, Villa Rodo Auditore w Monteriggioni, Wenecja, Zamek Forli oraz Rzym, ale w tym głównie Watykan. Bronie, którymi się posłużymy, to oczywiście miecz, ukryte ostrze, topór, młot, buława, włócznie i różne zmodyfikowane wersje ukrytego ostrza. Niestety Ezio nie może nabyć niektórych broni, ale za to może w walce odebrać je przeciwnikom i wykorzystać je przeciwko nim. Ogółem gra jest bardzo ciekawa. Grafika nie jest może najlepsza, ale jak na dzisiejsze czasy nie jest też zła. Ale cała seria, cała seria Assassin's Creed jest warta polecenia i zagrania. Naprawdę ta gra jest bardzo dobra, wciągająca, historia jest naprawdę piękna miejscami. No, co więcej mogę powiedzieć? Jeszcze chciałbym przeprosić z tego, od razu z tego miejsca, że odcinek będzie krótki, ponieważ miałem małe problemy techniczne z Asasynem. Nie wiem czemu pierwszy raz mi się tak dzieje, co, wyłącza mi się co jakiś czas. No ale dobra, nagrałem kawałek i jeszcze coś. Ten materiał teraz, to co słyszycie, to co ja mówię, to jest yy, Narracja, ponieważ nie wiem, czy dałbym radę się skupić i wam to opowiedzieć grając. Jakoś jak się skupiam, to tak nie myślę, znaczy myślę oczywiście, ale nie jestem tak jakoś, że o czystym umyśle. <laughs> Nie wiem, jak to wam powiedzieć za bardzo. No nieważne. No, odcinek będzie się kończył. I z tej strony był RockAndGaming, ale też fingerfan dziesięć trzynaście. Pozdro. Narka.